אמן, אמן, אני אומר לכם המקבל את מי שאשלח מקבל אותי.
Droga siostro, drogi bracie, ponownie serdecznie witam Cię na kolejnym rozważaniu o modlitwie w ciszy. Omawiamy, w jaki sposób modlić się, w jaki sposób dochodzić do najważniejszego momentu naszej modlitwy, do tego aktu wiary. I ostatnio analizowaliśmy historię kobiety, która była chora na krwotok. Wykonała drogę do Jezusa i poprzez dotyk nawiązała kontakt z Nim, a Jezus jej się całkowicie dał. Wykonała akt wiary. I teraz chciałem powiedzieć trochę więcej o tym akcie wiary. Jan od Krzyża, święty Jan od Krzyża mówi, że wiara ma dwie cechy. Może wprost zacytuję. Wiara jest to uzdolnienie duszy pewne i ciemne. I tak właśnie Jan od Krzyża pisze w drodze na górze Karmel. To są te dwie cechy. Ona jest pewna i ciemna. I teraz chciałem rozważyć tę pierwszą cechę, pewność wiary. Akt wiary jest pewny. Co to znaczy? Krótko mówiąc, to znaczy, że ilekroć wykonujemy akt wiary, to na pewno dochodzi do kontaktu między Bogiem a człowiekiem. Ta wiara jest zawsze pewnym połączeniem między człowiekiem a Bogiem. No, tak jak na przykład ktoś by, <laughs> nie daj Boże, chciał włożyć rękę do ognia. No to na pewno się sparzy. Nie ma innej możliwości. Albo jakby chciał włożyć rękę do wody, no to na pewno ta ręka będzie mokra. Jeżeli dotykamy Boga, to na pewno zostaje nawiązany kontakt i Bóg nam się daje. Poprzez akt wiary my jakby otwieramy upusty Bożego życia. Łaska Boża, życie Boże płynie do nas. I to jest pewne. Uwierz w to, że tak zawsze się dzieje. Oblubienica w Pieśni nad Pieśniami mówi takie piękne słowa. Znalazłam umiłowanego mej duszy, pochwyciłam go i nie puszczę.
I właśnie akt wiary pozwala nam znaleźć tego naszego umiłowanego duszy, być w nim, a On się nam daje. I co więcej, On chce nam się dać, bo Bóg jest miłością, to znaczy dobrem rozlewnym. On jakby szuka, kto mnie uwolni, kto pozwoli mi, abym siebie dawał. On chce siebie dawać. Jeżeli człowiek przychodzi do Niego z taką dyspozycją, że niczego nie oczekuje od Boga, niczego od Niego nie żąda, tylko pragnie jednego, oddać Mu się całkowicie, to właśnie jakby otwiera te wrota życia wewnętrznego Boga. Bóg jest szczęśliwy i przelewa siebie w tę duszę. Tak działa wiara. Dlatego ona jest właśnie tym uzdolnieniem pewnym. Zastanówmy się, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego akurat wiara? Wiemy, że są trzy cnoty boskie. Wiara, nadzieja i miłość. Dlaczego one są nazywane cnotami boskimi? Bo one nas wprowadzają w Boga. Dzięki tym trzem aktom, akt wiary, akt nadziei, akt miłości, dzięki tym trzem nadprzyrodzonym czynom, które możemy jako ludzie wykonać, <clears throat> wchodzimy jakby na inny poziom. Wchodzimy na poziom nadprzyrodzony i zostaje nawiązany kontakt z Bogiem. Ostatecznie Bóg, który jest miłością, jest zdobywany przez miłość. I kiedyś w niebie już nie trzeba będzie wiary ani nadziei, tylko miłość. Ktoś, kto kocha, przemienił się w miłość, wszedł na ten sam poziom, co Bóg. I wszedł jakby w niego, a Bóg wszedł w tego człowieka. Kontakt został nawiązany. No ale ponieważ jesteśmy ciągle na ziemi i tego Boga nie widzimy, więc potrzebna jest wiara. Ten Bóg jest ciągle jakby okryty w tym płaszczu, tak jak Jezus w tej historii z tą kobietą chorą na krwotok. Żebym się chociaż jego płaszcza dotknęła, mówiła ta kobieta. Bóg jest dla nas ciągle zakryty i dlatego jako pierwsza idzie wiara w tej kolejności. Ale ona ma ten sam skutek, co miłość. Dokonuje zjednoczenia z Bogiem.
Można by tu się posłużyć takim obrazem. Powiedzmy, że są dwa instrumenty, dwie gitary. I teraz, jeżeli ktoś szarpnie strunę w jednej gitarze, to jeżeli w drugiej gitarze jest struna na tej samej częstotliwości, to ona też zaczyna drgać. Te dwie struny zaczynają drgać, podczas gdy inne pozostają nieruchome. Dlaczego? Bo one się jakby rozpoznają po tej samej częstotliwości. I właśnie o to tutaj chodzi. Bóg nas rozpoznaje po jakości naszej wiary, nadziei i miłości. Rozpoznaje nas. To jest ta sama częstotliwość, co boska częstotliwość. Skoro On jest miłością, to człowiek, który wykonuje akty miłości, na przykład służy, kocha, daje siebie, on jest na tej samej częstotliwości. I tutaj ta łączność zostaje nawiązana. Wiara dokonuje takiego samego skutku, co miłość. Tylko że ona jest potrzebna właśnie tu na ziemi. Jak to pięknie napisał pod koniec hymnu o miłości święty Paweł, teraz więc trwają wiara, nadzieja i miłość. Te trzy. Z nich zaś największa jest miłość. Tak, tylko miłość pozostanie w niebie. Tam już nie trzeba będzie wiary ani nadziei. Natomiast tu na ziemi te trzy cnoty nas prowadzą do Jezusa. Nadzieja jest jakby pokorną służebnicą wiary i miłości. Ona sprawia, że ta wiara nie jest takim smutnym oczekiwaniem, że kiedyś tam dopiero po śmierci ujrzymy Boga, zjednoczymy się z Nim. Nie, w nadziei, jak mówi święty Paweł, w nadziei już jesteśmy zbawieni. Dlatego ta nadzieja jest taka subtelna, ale ona jest jak sól ewangeliczna, która nadaje smaku wierze. Że ta wiara jest radosna, pogodna, pełna optymizmu. I co więcej, że ta wiara jest głęboko przekonana, że nie trzeba czekać na śmierć, aby zjednoczyć się z Bogiem, ale już tu jesteśmy zbawieni. To znaczy już tutaj jesteśmy zjednoczeni z Jezusem. Jeszcze Go nie widzimy, ale wiara spowodowała, że jesteśmy w Nim. A jeżeli jesteśmy w Bogu, to znaczy, że nic innego, jesteśmy w Królestwie Niebieskim.
Pewność wiary, ta cecha, to jest bardzo piękna cecha, ale uwaga, ona nie oznacza, że zawsze otrzymamy to, czego się spodziewamy od Boga. Bo nieraz człowiek tak mówi, myśli sobie, no tak, jeżeli o coś Boga proszę, to na pewno to otrzymam. Nie, nie, to nie o to chodzi. To nie jest ta pewność. Nie. Tutaj pewność wiary oznacza coś innego. Oznacza to, że jeżeli ja dam się Bogu, to na pewno Bóg da się mi. Przeleje we mnie swoje życie. Bóg zawsze siebie daje. On nie daje tego, co my sobie wymarzymy, zapragniemy, żeby nam dał to czy tamto. Na przykład, żebyśmy mogli zdać egzamin, czy znaleźć dobrą pracę. To są takie ziemskie potrzeby ludzkie i nieraz ludzie tak modlą się, żeby to otrzymać. Są pewni, że to otrzymają, a tu nic. Nie, to nie o to chodzi. Ale jeżeli prosimy o samego Boga, to On zawsze się nam da. A właściwie nawet nie trzeba prosić. Po prostu dać się Jezusowi, to On się nam da. Każdego dnia, kiedy czynimy ten akt wiary, Bóg przelewa w nas swoje życie. Powiedzmy tak kropla po kropli. Jeżeli dzisiaj modlisz się pół godziny, no to Bóg na pewno się tobie da. Jakaś mała cząstka przepłynie od Niego do ciebie. Będziesz troszeczkę inny, inna. Po tygodniu tych cząsteczek będzie więcej. Po miesiącu, po kilku miesiącach, jeżeli modlisz się każdego dnia, zawsze Bóg się tobie dał, odkrywasz, że powoli stajesz się inny, inna. Jesteś bardziej cierpliwy, więcej chcesz służyć, więcej słuchasz, jesteś bardziej uśmiechnięty, nie potępiasz ludzi. Jeżeli ktoś się modli w ciszy rok, dwa, trzy, to zmiana w nim już jest bardzo duża. Każdego dnia Bóg się dał tej modlącej osobie. Powoli jakby tę osobę przemienia w siebie, przebóstwia, przemienia. To, co stało się na górze Tabor, to jest obraz tej przemiany, do której Jezus zaprasza każdego z nas. To jest cudowne. Czy chcesz być przemieniony w Jezusa? Myśleć tak jak On, reagować tak jak On, być dobrym tak jak On.
To módl się w ciszy. Od tego wszystko, naprawdę od tego wszystko się zaczyna. Bóg będzie dawał siebie Tobie. Będzie Cię przemieniał. A po dłuższym czasie właściwie ani Ty siebie nie poznasz, ani inni Ciebie nie poznają. Bo pomyślą, jakby drugi Chrystus stąpił na ziemię. Będziesz upodobniony, upodobniona do Niego. I to jest właśnie ta pewność wiary. Chciałem tego życzyć Tobie i sobie, abyśmy nigdy w to nie zwątpili.
מצווה אני לכם. אהבו זה את זה כמו שאהבתי אתכם, כך גם אתם אהבו זה את זה.